Schowaj mnie pod skrzydła swe. Ukryj mnie w silnej dłoni swej, kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. O Panie, Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Schowaj mnie pod skrzydła swe. Ukryj mnie w silnej dłoni swej, kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. O Panie, Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie, Królem Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie, Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie, Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Panie Jezu Chryste, na koniec tego dnia, tego pięknego dnia, dnia, kiedy czciliśmy Twoje najświętsze ciało, najświętszą krew, obecność w najświętszym ciele, w najświętszej krwi, chcemy, abyś nam błogosławił. Chcemy, byś dotknął naszych serc Twoim błogosławieństwem. Dziękujemy Ci za Twoją obecność, ale też za obecność naszej Matki Maryi. Dziękujemy Ci w ten dzień, Dzień Matki, za jej także subtelną, ale jakże wyjątkową obecność. Za to, że opiekuje się swoimi dziećmi, za to, że opiekuje się każdym z nas, że doświadczamy jej macierzyńskiej opieki, kiedy prowadzi nas do Ciebie, kiedy prowadzi nas przed Twoje oblicze. Dziękujemy Ci za naszą mamę Maryję. Błogosław nam, Jezu. Prowadź nas, Jezu. Zostań z nami, Jezu. Zostań w naszych sercach przez swoje błogosławieństwo. Schowaj nas w swoim sercu. Zachowaj nas w swoim sercu. Módlmy się.
Boże, który w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Dziękujemy Ci za ten wieczór chwały. Dziękuję Ci, Panie, za muzyków, którzy prowadzili nas przez ten wieczór. Dziękuję Ci za ich talenty, za ich głosy, za ich dłonie. Dziękuję Ci za tych wszystkich, których zgromadziłeś tutaj w imię Jezusa Chrystusa. I ogarnij nas swoim błogosławieństwem, abyśmy wyszli stąd pełni Twojego pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.